Rozmawiamy z szefem sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Szlichtyngowej. Ilu wolontariuszy dzisiaj wyszło na ulicę?
Dzisiaj 16 wolontariuszy wyszła na ulicę, chodziliśmy po gminie, byliśmy w kilku miejscowościach, w kilku wioskach. No i teraz jesteśmy tutaj w Szlichtyngowej, mamy finał. Pierwszy raz finał organizujemy właśnie w świetlicy miejskiej w Szlichtyngowej.
O właśnie, w świetlicy widać, że tutaj jest dużo atrakcji. Te atrakcje są po to, żeby zebrać pieniądze dla Jurka Owsiaka. Co przygotowaliście dla mieszkańców?
Tak, oczywiście główny cel to jest zebranie pieniędzy dla Wielkiej Orkiestry, natomiast my też tutaj chcemy i promować lokalnych, utalentowanych muzyków, między innymi muzyków, ale również dać trochę rozrywki tutaj mieszkańcom. Licytacje, mamy fajne licytacje, mamy ciekawe rzeczy, między innymi dwie piłki nożne z autografami Arka Milika. Mamy również replikę medalu Mistrzów Świata, czyli siatkarzy polskich, którzy w 2014 roku ten medal zdobyli. Mamy taką replikę również na licytację. No i oprócz oczywiście tych rzeczy, takich jak tych spraw, o jakich mówiliśmy, czyli występy, licytacje, są różnego rodzaju pokazy, pokazy ratownictwa medycznego, pokazy loku, pokazy jednostki strzeleckiej, no i wiele, wiele innych.
Widziałem taki wielki bochen chleba. Kto go przygotował?
Tak, jest to przygotowane przez piekarnię ze Sławy. Nie znam niestety nazwy, może tutaj osoba, która bezpośrednio się tym zajmowała, będzie dokładnie wiedziała. Natomiast tak, jest ten bochen chleba, coś fajnego, coś ciekawego, również na licytację przeznaczony, że mam nadzieję, że jak najwięcej osób się zaangażuje w tą licytację i będzie można jak najwięcej pieniędzy dzięki temu zebrać.
Mhm. Widziałem też taki napis, że 2 lata temu zebraliście 2078 zł. Tym razem chcecie zebrać więcej. Uda się?
Mam nadzieję. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jakie będzie zainteresowanie właśnie tutaj w naszej świetlicy, bo no dzisiaj akurat troszeczkę nie trafiliśmy w punkt, bo okazało się, że w naszej gminie również kwestowali wolontariusze ze Wschowy i nas wyprzedzili w pewnych momentach. No ale to jakby mniej ważna sprawa.